Ego saluto vos. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. To miał być live, ale nie pykło, bo okazało się, że mam za słabego kompa. Zaczynamy nasze przeglądanie stronek od tego czegoś. To się nazywa Memecraft. Takie dla normies. I zobaczymy najpierw pierwsze memy, a potem przejdziemy na YouTube'a, żeby oglądać jakieś dziwne filmiki. Dobra, zacznijmy od Memecraft. Jest tutaj tak napisane, to chyba fajnie, nie? No tak ślicznie, o. To jest jakiś ten Hitler, nie. Klasyk, nie. Co? Aha. Nie mam... To jest niepolskie! Powinien być Kreso stwór, a nie jakiś Enderman. No dobra, to jest tylko rozgrzewka, nie żeby tak cały live wyglądał. To są jakieś takie dziwne wykresy, nie mam pojęcia, o co chodzi, dlatego wychodzimy z tej strony natychmiast. Tak, wiem, ten live jest tylko po to, żeby pochwalić się mikrofonem, który kupiłem za hajs ze stypendium. Dziękuję bardzo. Zaczynamy oczywiście od Elmet Lego, ponieważ jest to taki sympatyczny chłopiec. Ten film będzie niepubliczny, więc spokojnie. Tak, bo jego kanał to jest Elmet. No i to jest ten ludzik, no, z tego filmu, no nie? I tak sobie pomyślałem, że no musi się przedstawiać jako Elmet. No nie, bo czekajcie, zobaczę jakiś taki jego film, bo ja widziałem. Czekajcie, o, reklama, o, dobra, reklama jest. Dobra, reklama to może być coś fajnego. To będzie reklama kanału, czyli już załóżmy, co reklama kanału powinna posiadać. O, widzicie, już nawet like ode mnie. Reklama kanału powinna zawierać jak najwięcej informacji, nazwę kanału, zdjęcia. Zobaczymy, co tutaj będzie. Warta jest też dobra ścieżka dźwiękowa. Zobaczmy. Star Wars. To jakieś chińskie znaczki. Dzięki wam, ludzie, polecam. On podaje hasło! On podaje hasło! Aaaa! Zobaczmy jego resztę filmów. Dobra, to będzie dziwne. <laughs> I nawet go subuję. Dobra, zobaczmy coś innego. Dobra. Obrazy i buzie! Obrazy i buzie. 6 wyświetleń. Face Changer 2 Presents. Aaaa! Co? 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 Boże, balon!
Fajna gra, polecam! Mam na YouTube na imię Batman. Co? To jest Elmet, a nie Batman! To jest jakieś dziwne. Dobra. Generalnie ja chciałem tego live'a, czy jak tokolwiek nazwać, poprowadzić w ten sposób, że sobie obejrzymy odcinek Ukrytej Prawdy. <laughs> Nie wiem, ile starczy na to czasu, ale najpierw chciałem pokazać, co znalazłem, ponieważ były kiedyś ukryte prawdy, znaczy odcinki Ukrytej Prawdy na YouTubie. No i oczywiście wpisuję Ukryta Prawda. I to, co znalazłem, po prostu przeszło moje najśmielsze oczekiwania. To będzie coś strasznego, ostrzegam. Jeżeli macie jeszcze oczy, to wam zaraz wyjdą, wyprują się totalnie, możecie umierać, nie. Zaczniemy sobie od początku, bo ja nie chcę tego, przeżyjemy tą męczarnię jeszcze raz. Cześć! Cześć! Tak bardzo długo wyczekiwane, bo każdy chciał oczywiście małych gigantów zobaczyć na YouTubie, no bo... Czekajcie, bo zaplułem mikrofon. Seriously? Challenge! Ukryta prawda! A ja chciałem zobaczyć odcinki Ukrytej Prawdy, a nie takie coś. Hot tam mails. Jakieś takie, no. The host! The host! Bo nie ma czegoś takiego jak hottest, to jest host! Host! Hot hotter the host! O! Też zaczynam. To będzie coś dziwnego, ostrzegam. Nie, bo na pewno w oryginale nie było żadnych challenge, żeby wykonywać. Nie! Oczywiście przeróbmy to, żeby były żelki. Oczywiście wyciągnę swojego iPhone'a i... Nie to! Dobra, mówimy co jest, no. Spooky. Nieźle. Bo to jest takie śmieszne, co nie? Nie! <laughs> Spooky. O Boże. Mogłaby się spalić w tym samochodzie! A nie, co nie. Tak chyba każdy ma, no po prostu takie dowcipy, że po prostu takie inteligentne, takie świadome humoru, po prostu kocham taki humor, nie, nie. <laughs> Dobra. Mali giganci. <laughs> Chyba gigantyczne maluchy.
No. Dziura w tyłku sprawdziła! Łaskotała! Przestraszyła! Bierz cuksa! Śmierci! Nie bierz jeszcze! No nie patrz! Debilu, nie patrz! Bierzemy the host! The host! The host! Nie jest! Nie! Dobra, koniec tego czegoś, bo ja po prostu nie mam do tego siły. Zobacz, teraz obejrzymy coś, na co nie byłem w stanie obejrzeć, bo to było zbyt straszliwe. Przesuniemy się oczywiście nieco niżej, bo tu są jakieś te, takie te. Czekaj, tak, gdzie to było? Oto. Ja po prostu nie miałem na to siły, więc tego nie obejrzałem, ale liczba łapek w dół mówi sama za siebie. Obejrzyjmy to z godnością. Movie Maker, okej, bardzo kocham. Pola, Laura, Lola, Justin, Olaf, Justin! Dobra. Co kurde? Nadzieja. Rozmawiam, to takie śmieszne, czekajcie, zamówię reklamę, bo jeszcze mi zapłacą. Zaufanie. O, jakie słodkie. O Boże! Nie wolno się bić! 16-letnie. 42-letnie! What the fuck? Mocna! Nie, po to ci płacę, mocna, żebyś nie omijała! Co? Bo to takie śmieszne. O Boże! Ale ten Olaf jest fajny. Rozpaczę! Ostrzegam, Brejtance, niech coś takiego nagra, to będzie dziwne. To będzie zło. Następnego dnia rano.
Na swoją końską bródkę. Sexy! Boże, nie, ja tego nie wytrzymam! Helena, mam zawał! Oglądamy prawdziwą ukrytą prawdę teraz, nie jakieś podrabiańce, kurde bele. Ukryta prawda TVN.pl, o, dobra. What the fuck? Jak mogą być sceny nieudane, jak wszystko było nieudane? Dobra, zobaczymy. Ukryta prawda zaskoczy was jesienią, to będzie gorąca jesień. O Boże, o patrzcie, Serdel, a tu chyba ta fitness, okej. Lecimy dalej, zobaczymy jakiś od You Can Shake, okej, proszę. <laughs> To będzie coś śmiesznego. W nowym sezonie. 2015 rok. Ej. Pan Dariusz trudnych spraw. Dobra, obejrzymy jakiś odcinek. Obejrzymy jakiś odcinek, jakiś byle śmieszny. <laughs> Jeśli wszyscy członkowie gangu zostali złapani. What the fuck? Dawki się pomyliły od dealera, naprawdę. <laughs> Odcinki. Tak naprawdę to ja się nie drę, po prostu mikrofon ma włączony taką moc obliczeniową i tak itd. Singielka! Dobra. Patrzcie, to jest takie złowrogie, oglądamy to. Dobra, oglądamy to. Zero komentarzy. Czy ja tylko ja się tego boję? Czekajcie. Oglądaj. Sebastian współwłaścicielem sklepu i serwisu. Nice. Co? Akademia w ogniu. Oglądaj. Co? Czemu ja to lubię? Tego nie lubię przecież! Co to było? Co? Oglądaj bez reklam. Zobaczymy, czy będą reklamy, czy nie. Konstantin Entertainment. Dobra. Witaj, kochany! Co jest grane? To nam się rozwala. O. Pachnie ładnie. Smells good. Ok. Reklamy! <laughs> 2 minuty reklam! Jej! Pomińcie to! Co kurde? 385 przebadanych osób!
Sebum! Sebum! Bo to jest takie, ludzie się pytają, co robić, żeby stać się sebą? No to wstrzykujcie sebum! Chroń skórę przed słońcem, przed sebum! To. Mocna, mocna, co? Jajo, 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 jajo. To jest najśmieszniejsze, że ja nauczyłem moją siostrę młodszą śpiewać jajo, jajo, ale Ekstra na komfort! Komfort, komfort, komfort! Tara tarararam, tara tarararam, para parararam, para parararam, para pararara. Co to jest? Co to jest? Kobieca strona. Tu każda kobieta znajdzie coś dla siebie. Sprawdź! To ja włączyłem Xena Komfort! Otwórz link w nowej karcie. Otwórz link w nowej karcie incognito. Kobieca strona. Jezu. Piękne. Dobra, oglądamy dalej. Ja chcę to puścić. <laughs> Nie. O, dobra. Ekstra wakacje. A co natura chciała? Co? Help. A bo to jest taki zaawansowany English. Tego się w szkole nie nauczycie, zwłaszcza w Rejtanie. Lech. Dzięks Leszek. O to chodzi, taki, bo wiecie, to jest takie śmieszne, bo tu chodzi, że o to chodzi, a tutaj dali łeb i to jest takie zabawne, co nie? <laughs> Nie. Tylko to prawda. Napiję się wody. Co jest tak cicho? Poczekajcie. Chcę to zapauzować. O. Dobra, podgłośnie to, bo nic nie słychać. Nie wiem, czy wy w ogóle cokolwiek słyszycie, ja się napiję wody, żywiec, zdrój i tak mi nie zapłacą. Smaczne! Nie, dobra. Przyjęcie. Co jest grane? Boże. Cześć. A, co jest grane? Czemu mi to tak laguje? Nigdy wcześniej mi tak nie lagowało.
Chyba tego nie obejrzymy do końca, jeśli to będzie się tak lagowało. No ale trudno. Ja to bym spróbował! Taki te zapauzowane, takie tworzy. No śmieszne, bo jesteś mała. Chociaż w sumie. Chciałam migdały w płatkach! Zrywam z tobą rozwód, kutaś! Dobra, nie. Wynocha mi z domu, ty pokrako, miało być migdały w płatkach! Teraz goście taką sałatkę! Jak oni mają to jeść? Jak oni mają to jeść? Nie potrafisz. <laughs> Rozwód przez migdały. O Boże. Znaczy, ja wiem, że ukryta prawda bywa rakowa, ale nie sądziłem, że aż do tego stopnia. <laughs> 60 klatek na sekundę! Jak mogła wziąć ślub z czymś takim? Czekajcie, co to jest? Lol, ja mam gwarancję na mikrofon. Czyli w sumie mogę go rozwalić. Ej. Fajne. Jak można wyjechać na kilka dni? Jak można odpocząć? Przez migdały mogę go zdradzić. Kupił złe migdały, to teraz pora zdradzać. Nice. Maraka. Pewnie. No a co? No przecież to jest takie rakowe, że pewnie ma. Kurde, nawet mi intro się zacina! Ja nie mogę! Czy nie da się na przykład pogorszyć jakości? Poczekajcie. Moment, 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 moment. Chwila. Dobra. Pogorszymy jakość. Niska. Może teraz będzie. Oby teraz się nie zacinało. Ale chyba nie będzie, nie sądzę przynajmniej. Skoro jest niska jakość. O, już jest płynnie, widzicie? Jestem taki hackerman. Od razu lepiej.
<laughs> Bardzo zabawne! Zabawne jak moje rolling joke'i! Nasty Shrek! Ostatni raz taką rozkminę miałam, kiedy oglądałem teledysk Seleny Gomez. Ogarnąłem, jak moja ulubiona czarownica z Waverly Place się rozbiera i to było takie straszne. No ale potem mam drgawki. Drgawka! Ej, ale ten odcinek oglądałem. A, no tak, oglądałem ten odcinek jakieś 100 lat temu, okej. Teraz to ogarnąłem. Też chcę się regularnie badać na umysł. Też bym się dobrze bawił. Sebastian, ty masz tyle sebum we krwi, że po prostu... Ej, bo to jest taki 100% Seba, o. Łokieć i pięta, nie ma klienta! Banjo się ma. Wykorzystaj okazję. Korzystaj z okazji. Bo migdały zaważyły nad twoją sprawą i stanem cywilnym. Też mi go szkoda. A o czym ona myśli? O niebieskich migdałach? Badum. No, jasne. Serwis komputerowy. Odskocznia od problemów. Bierz faktury i O Boże, jaki lifehack! O Boże, to jest dobre. Jak się włamią i wam wykradną wszystkie monitory, to co wtedy będzie? To jest najlepszy moment.
Ja też się o nią martwię. Leczenie nie pomaga, bo migdały są nieświeże! What the fuck? Dobra. <laughs> Słuchawki mi się zdjęły, sorry, na moment. Co jest grane? Czemu mi się pokazują reklamy? Bierz! Bierz jak Grecja szynkę! Jak Serdel Konstancję! Co? Co? Szarpaj ją! Co? Bo ty jesteś takie ciacho, wiecie? Aaaa! Jest. Ona cię zdradza! <laughs> Nie. Kogoś, kto ma dużo sebum we krwi! Co? Co reklamy? Nice. I chyba tym optymistycznym akcentem zakończymy program, ponieważ i tak trwa już za długo. Ja się żegnam. Sponsorem programu był Serdel, czyli największa encyklopedia z najszerszymi dziedzinami. To jest Emilia, ona się z wami macha się do was, żegna was, w ogóle was kocha. To już jest koniec, nie ma już nic, bardzo mi przykro. Subujcie kanał Rejtan C. I takie tam, no to cześć. A i włączcie adnotację. Nie, w sumie nie musicie. Ale zajebiste. To cześć. <laughs>